Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive. Tym razem warsztat, wersja budżetowa. Słuchajcie, chciałem sobie kupić jakiś zasilacz, który będzie podtrzymywał zasilanie w aucie podczas flashowania, podczas robienia sterowników, remapu itd., itd. Ewentualnie czasami, żeby podładować coś na szybko. No i głównym zagadnieniem było to, głównym takim wymogiem, żeby to miało jakieś 30 A. Najprostszy, najtańszy sposób na 12 V i 30 A zasilacz serwerowy. Akurat kupiłem takiego Hewletta Packarda, model DPS 460EB i będziemy go przerabiać. Wtyczka standardowa, komputerowa, jakieś przewody tutaj trzeba będzie wrzucić. No i co, żeby to zadziałało, żeby to puściło prąd, potrzebne jest zmostkowanie pinów. Bodajże pierwszego i czwartego. Wtedy będziemy mieli 12 coś volta, tam 12,1, 12,3 w tych okolicach. Ale jeżeli to się sprawdzi, otworzymy sobie obudowę, pobawimy się potencjometrami i dobierzemy tak, żeby było 13 z kawałkiem volta, powiedzmy tam, nie wiem, 13,8, około 14 nawet, bo da się tak zrobić. No to ja biorę się do lutowania. Na szybko już zlutowane. No i sprawdźmy sobie, jakie daje napięcie. Mierniczek. I sprawdzimy. Tryb auto. Co nam tu pokaże? 12,35 V. Bardzo pięknie. Czyli z prawej strony mamy dodatni, no, ten bardziej środkowy jest ujemny. Myślę, że od dołu analogicznie. Dokładnie, od dołu analogicznie. Czyli będziemy się wlutowywać minus, plus. W związku z tym, że 12,3 V to jest troszeczkę za mało dla nas, podkręcimy sobie go na troszkę wyższe napięcie. Odkręcamy cztery śruby. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Zdejmujemy górną pokrywę. Po zdemontowaniu obudowy mamy dostęp do potencjometrów, którymi sobie będziemy regulować napięcie na wyjściu. Regulacji dokonujemy używając tego potencjometru, ale koniecznie trzeba wymienić też znajdujący się bezpośrednio przy nim rezystor. Trzeba go zmienić na taki o wartości 10 kiloohmów.
Będzie oczywiście SMD, jak widać na załączonym obrazku. Może to być 1002 albo inny kod, w każdym razie 10 kOhm. Wymieniamy to i powinno nam puścić troszeczkę większe napięcie. Nas by zadowalało coś w granicach 13,3, 13,5 V, może nawet 13,8, też by było rewelacyjnie. Wlutowany już rezystorek 103 jednak, bo tamten SMD był za duży, tamten był bodajże wielkości 803, a ten jest bodajże 605 z tego co pamiętam. Jak jeszcze dobrze pamiętam te wszystkie wielkości. No to sprawdzamy, ile teraz wypluje napięcia. Po wlutowaniu rezystora zobaczymy, jaki prąd wypluje. Nie ruszaliśmy potencjometrem. 13-17 V. Już jest ok. Jeszcze podkręcimy tylko, żeby było jakieś 13,5. To było rewela. Nawet 13,3 będzie dobrze. Delikatnie podkręcony. Zobaczymy, ile teraz będzie napięcia. Napięcie rośnie 13,26, 27. No jeszcze troszkę trzeba będzie podkręcić, ale to odejmujemy od prądu, bo już przed chwilą mnie akurat prąd strzelił delikatnie. Weź jeszcze troszeczkę. Kręcimy w stronę przeciwną do ruchu wskazówek zegara. Spróbujmy, jak się nam 13,5 V pojawi, to będzie rewelacyjnie. 13,36. No to jeszcze troszkę. Dobra. Już nawet 13,4 będzie ok, myślę. Tylko do podtrzymywania podczas reflashów. 13,49 V. Jak w mordę strzelił. Jak najbardziej nam to pasuje. Zasilacz już polutowany. No jak widzicie, w najprostszy możliwy sposób i najpewniejszy zarazem. Mamy sondy, mamy miernik. Podłączamy do prądu. Nic się nie pali. 13,5 V. Jest pięknie. Wiatraczek działa. Także myślę, że będzie bardzo fajny zasilacz do aut. Będzie można przynajmniej bezpiecznie programować. Zrobimy sobie jeszcze test tego zasilacza na żywym organizmie. Mamy podłączony już do ogrzewania chinbasto oczywiście ileś kW. No i dobra. Podłączymy. 13,53 V. Ok. Chinbasto powinno ruszyć. Zobaczymy, czy odpali. Oj, długo nie było odpalane. To tak swoją drogą.
Napięcie niewiele spada. 13,4 V. A świeca żarowa się nagrzewa, więc nie jest źle. Zaraz pewnikiem pompka ruszy. O, już zaczęła pompka chodzić. 13,35V, czyli 0,15 V spadku. Świeca, z tego co pamiętam, bierze tutaj albo 10, albo 20 amper prądu. I chyba zaczęło już chodzić. Częstotliwość sobie zwiększymy na maks. Dym już idzie, więc chinbasto się jak najbardziej rozpala. Kurde, nie odpalałem go, żeby was nie skłamać, z półtorej roku.
Jak już słychać, się rozpaliło. Więc działa, działa. Zaraz pewnie świeca się wyłączy. Napięcie nam się wtedy troszkę zwiększy nawet chyba. O, świeca się wyłączyła. Działa, jak widzicie. Z Webastem daję sobie jak najbardziej radę chińskim. Także co, jeżeli Wam się spodobał ten odcinek, to standardowo łapa w górę mile widziana. Jeżeli lubicie takie treści, a jeszcze nie subskrybujecie, to rozważcie subskrypcję tego kanału. Jeżeli chcecie wesprzeć mnie w jakikolwiek sposób, też anonimowo, szybko, możecie to zrobić poprzez serwis BuyCoffee. Tu gdzieś tutaj będzie też jeszcze link podany. To mnie motywuje do większej ilości testów i innych takich rzeczy, zakupów, robienia czegoś więcej dla Was, nagrywania tych filmów. No a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, dobrze, że ono jeszcze działa, a ja je zakładałem tutaj, kurczę, 7 lat temu. Rewela.